Już myślałaś, że to koniec, a jednak nie. Dlatego, że on będzie prosił bądź błagał Cię o to, żebyś na nowo swoje serce otworzyła, żebyś uwierzyła, że może być wszystko dobrze, żebyś zaufała, żebyś się postarała bądź chciała czegoś dla Was wspólnego. W najbliższym czasie może okazać się, że będzie dbał o odbudowanie Waszej relacji, żeby w Waszym sercu zagościła radość, a tak w zasadzie, żebyś Ty wyznała, że dalej to uczucie tam jest i jemu może zależeć na naprawie, na tym, żebyś w jakiś sposób przestała rozpamiętywać przeszłość, żebyś postarała się o wiarę w to, że może być lepiej. Rozwiń tutaj swoje marzenia. On może prosić o to, żebyś dała mu szansę. On może prosić o to, żebyś zaufała mu, żeby twoje marzenia, a w zasadzie te wspólne, które kiedyś mieliście, mogły znowu nastać i on tym razem postara się bardziej. Zadbaj o wzajemność, zadbaj o wasze relacje, zadbaj o waszą strukturę. Tutaj będziecie razem próbować planować coś, razem dbać o waszą wspólną przyszłość, razem będziecie tworzyć coś dla siebie, razem będziecie się o coś starać, a on tym razem zaplanuje, by to, co was kiedyś rozdzieliło, nigdy więcej nie przeszkodziło. Tutaj może być wzajemność, dobre relacje partnerskie, wyznania i stabilizacja. To, co spróbujecie teraz, przyniesie Wam korzyść. I mamy jeszcze kartę, która mówi o tym, że warto jednak wysłuchać jego intencji. Możecie wypić razem kawkę, dacie sobie przestrzeń, odbudujecie, odbudujecie coś na nowo, nie jeden raz się spotkacie, a tak naprawdę wyzna Ci bardzo ważne sytuacje, które gdzieś były, będzie chciał to wyjaśniać. Mogą być sytuacje, w których nie poddasz się, zaufasz mu, a wiara przyniesie Twoją rozkosz. W niedługim czasie otrzymasz list, który może być wyjaśniający. On zaprosi Cię na wspólne spotkanie, on spróbuje dać Ci jakąś gwarancję i zapragnie odbudować utracone serce, więc będzie prosił Cię, by Twoje zaufanie, które zostało złamane bądź zranione, na nowo zakwitło. Więc postaraj się otworzyć swoje serce dla niego. Pytasz, czy warto? Powiem Ci, że warto dać szansę, ponieważ sama dobrze wiesz, że Twoje serce jednak bije dla niego. Pozdrawiam!